Pończoszniki. Troszkę się uśmiecham, ponieważ ta nazwa mi dość dziwnie się kojarzy i chyba nie bardzo z wężem. Bardziej z osobą lubiącą pączki, ewentualnie z osobą produkującą pończochy. Natomiast są to niewielkie węże, bardzo polecane dla początkujących hodowców, ponieważ praktycznie w ogóle nie kąsają. A jeżeli już tak się zdarzy, to ich ugryzienia są praktycznie bezbolesne. Można je karmić rybami, żabami, kijankami, owadami, bądź ich ulubionym przysmakiem, czyli dżdżownicami. Czyli jest to wspaniała alternatywa dla osób, które nie lubią karmić węży myszami. Występują w różnych odmianach kolorystycznych. Przy okazji, jeżeli chcecie być cały czas na bieżąco i wiedzieć o wiele wcześniej niż z odcinka, co się u mnie dzieje, bądź z jakimś zwierzęciem następnym będą filmy, szybko wbijajcie na mojego Instagrama Kamil in Travel i zostawcie tam followa. Wąż pończosznik to stosunkowo mały i smukły wąż, dość ściśle związany ze środowiskiem wodnym. Poszczególne osobniki ze względu na podgatunek oraz płeć mogą osiągać od czterdziestu nawet do stu trzydziestu centymetrów długości. Ubarwienie pończoszników jest bardzo zmienne ze względu na bogatą gamę podgatunków. Nawet w obrębie jednego podgatunku poszczególne osobniki mogą znacznie różnić się od siebie, zwłaszcza iż spotykane są także formy albinotyczne albo melanistyczne, czyli po prostu całe czarne, a jak i również plamiste. Podstawowe ubarwienie tych węży to przede wszystkim czarne tło, na którym biegną trzy pręgi bezpośrednio od głowy do końca ogona. Jedna na grzbiecie i dwie po bokach. Natomiast występowanie tych pręg wcale nie jest regułą, podobnie jak i ubarwienie. W hodowlach domowych pończoszniki dożywają nawet do dwudziestu lat, natomiast zazwyczaj dużo krócej. Aktywne są praktycznie przez całą dobę, natomiast głównie o zmierzchu i o świcie. Zawsze mocno uaktywniają się podczas podawania pokarmu i to zupełnie niezależnie od pory dnia. Cały gatunek zasiedla obszary od południowej Kanady po Zatokę Meksykańską oraz północny Meksyk. Dokładnie rodzaj Thamnophis obejmuje aż trzydzieści jeden różnych gatunków i znacznie więcej podgatunków różniących się wyglądem i zasięgiem występowania. Tak jak Wam wspomniałem na samym początku, są to węże mocno związane ze środowiskiem wodnym. I są również bardzo łatwo oswajalne. Nawet dzikie osobniki odłowione bezpośrednio ze środowiska naturalnego dają się w bardzo łatwy sposób oswajać i nie są tak mocno kąśliwe. Schwytane dzikie osobniki bronią się zwykle wystrzykując z kulaki cuchnącą substancję o zapachu piżma pomieszaną z odchodami. Ukąszenia są naprawdę rzadkością i można by wręcz powiedzieć, że się nie zdarzają. A jeżeli już takowe się pojawią, są w ogóle bezbolesne i w żaden sposób nie są niebezpieczne. No, oczywiście poza możliwością lekkiego zakażenia. Ze względu na łatwość w żywieniu, hodowli, oswajaniu oraz niedużych rozmiarach i ro-, bardzo ładnych wyglądach pończoszników polecane są one dla początkujących terrarystów. Są to więc idealne węże, których po prostu odstrasza karmienie gryzoniami. Węże te występują w licznych podgatunkach o szerokim zasięgu i szerokiej gamie ubarwienia. Na okres zimowej hibernacji w naturze pończoszniki zbierają się w ogromne grupy, liczące nawet kilkaset osobników. Są to zwierzęta, które bardzo chętnie trzymają się terenów wilgotnych, takich jak brzegi rzek, mokradła, bagniska bądź wilgotne lasy. Często są spotykane również w rejonach podmiejskich, ogródkach przydomowych, a nawet parkach miejskich. Niektóre występują także na preriach. Częściowo jest to gatunek jednak synantropijny. Co do terrarium, ze względu na to, że są to węże, które raczej się nie wspinają, tylko pełzają po prostu po ziemi, terrarium powinno mieć je-, możliwie jak największą powierzchnię. Wymiary takiego terrarium powinny być dość mocno dopasowane co do ilości oraz wielkości przetrzymywanych węży, natomiast wielkość jest tutaj oczywiście uzależniona od płci, podgatunku, jak i wieku. Zbiornik dla przeciętnych rozmiarów pary powinien mieć wymiary minimum osiemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści centymetrów, przy czym akurat wysokość jest tutaj najmniej istotna. Pomimo iż pończoszniki, nie uciekaj kolego, to przede wszystkim węże naziemne, w terrarium powinny znaleźć się również konary, jak i gałęzie, które umożliwiałyby właśnie wężom wspinanie się i możliwość wygrzewania się na nich. Bardzo ważnym elementem wyposażenia powinny być także rozmaite kryjówki. Mogą to być rury korkowe, kamienne groty albo obrócone doniczki. Jest to szczególnie istotne dla jeszcze niezaklimatyzowanych osobników, gdyż w ciemnych i ciasnych kryjówkach stres szybciej mija. Dodatkowymi elementami wystroju mogą być również kawałki kory, mniejsze kamienie bądź płaty mchu. Terrarium można obsadzić również żywymi roślinami, ponieważ węże ich nie jedzą oraz ich nie niszczą, co sprawi, że terrarium będzie wyglądało o wiele bardziej naturalnie i będzie zbliżone do ich środowiska naturalnego, no i przede wszystkim zapewni również im możliwość większej ilości kryjówek. Jako że są to węże ściśle związane ze środowiskiem wodnym, konieczne jest zapewnienie im sporej części wodnej. Nie musi to być jednak duży zbiornik wodny, jednak węże powinny mieć możliwość całkowitego zanurzenia się. Jako basen można zastosować na przykład miskę lub mniejsze akwarium, lecz równie dobrze całość może być urządzona jako akwaterrarium z dużą częścią wodną, a nawet część wodna może zdecydowanie przeważać nad lądową. Równie dobrze całość może być urządzona jako akwaterrarium, czyli cały dół może być zalany wodą, a ponad wodę mogą wystawać po prostu konary i gałęzie, bądź jakaś dodatkowa wyspa. Na dno basenu można wysypać żwir akwariowy, jednak nie jest to konieczne i utrudnia to również sprzątanie. Jeżeli chcecie mieć jednak czyste i zadbane terrarium, polecane jest standardowe terrarium po prostu z wydzieloną częścią wodną albo miską. Jednak węże te korzystają z wody o wiele rzadziej niż węże z tych samych środowisk i woda służy im przede wszystkim do wypróżniania się oraz do polowania. Natomiast jako podłoże w części lądowej można stosować mieszankę torfu i piasku, lepiej nadają się jednak kawałki kostki kokosowej, gdyż torf i piasek mogą być zjadane razem z podawanym pokarmem. W terrarium o dużej powierzchni wodnej jednak trzeba zadbać o dość dobrą wentylację, żeby nie doprowadzić do powstawania pleśni, jednak trzeba również uważać na to, by nie doprowadzać do przeciągów, gdyż węże są na to bardzo wrażliwe. Zbyt mała wentylacja może doprowadzić do niebezpiecznego wzrostu wilgoci, która u pończoszników często bywa przyczyną grzybicy. Nie wolno jednak zapomnieć, że te węże są na tyle małe, że potrafią przecisnąć się naprawdę przez bardzo małe szparki.
Więc z tą wentylacją też mocno trzeba uważać. Najlepiej jednak zakładać siatki. Odpowiednią temperaturę w terrarium osiągamy za pomocą dobrze zabezpieczonego przed dostępem do wody oraz węży promiennika, który jest dobrany do wielkości terrarium, jak i do temperatury panującej na zewnątrz. W razie potrzeby można użyć dodatkowo kabla grzewczego, który oczywiście musi być zabezpieczony również przed wodą. Najlepiej ustawić go pod terrarium, na przykład na płycie styropianowej. Temperatura za dnia powinna wynosić około dwudziestu do trzydziestu stopni, natomiast w nocy spadać do około osiemnastu. Powinno również znajdywać się miejsce chłodniejsze, jak i cieplejsze. W razie potrzeby wodę możemy podgrzewać również do około dwudziestu czterech stopni za pomocą grzałki akwariowej z wbudowanym termostatem. I ten termostat jest naprawdę bardzo ważny, żeby nie włożyć zwykłej grzałki takiej do wody, bo ugotujecie węża. Hmm. Jeśli wąż jednak pochodzi z odłowu, dobrze jest dowiedzieć się, gdzie został schwytany, aby stworzyć mu stosowne warunki, czyli zbliżone do jego warunków występowania. Węże żyjące bardziej na północy wymagają nieco niższych temperatur niż te z południa. Jednak zwykle pończosznikom wystarczy zwykła temperatura pokojowa, punktowo zwiększona promiennikiem. Oświetlenie w przypadku tych węży nie jest jednak bardzo istotną sprawą. Jego główną rolą jest jednak zapewnienie cyklu dnia i nocy oraz częściowe ogrzewanie. Światło powinno być włączane na około dwanaście do trzynastu godzin na dobę, czyli mniej więcej pół na pół. W dobrze nasłonecznionym miejscu można zrezygnować z oświetlenia, jeżeli zapewnimy odpowiednią temperaturę w inny sposób. Zawsze muszą węże jednak mieć możliwość schowania się do cienia. Stosowanie jarzeniówek lub energooszczędnych żarówek pozwala uniknąć przegrzania się terrarium. Naświetlanie węży promieniami ultrafioletowymi nie jest jakieś bardzo konieczne, pod warunkiem, że dostarczymy im witamin w pożywieniu. Wilgotność powinna się utrzymywać na poziomie około sześćdziesięciu procent. Ważne jest również zapewnienie w terrarium suchego miejsca. Jako że są to węże zamieszkujące przede wszystkim tereny podmokłe, żywią się głównie rybami oraz płazami. No i tu właśnie porozmawiamy sobie troszkę o ich żywieniu. W terrarium podstawą diety są przede wszystkim ryby. Ponadto zjadają chętnie także żaby, kijanki, myszy, noworodki szczurze, ryby, dżownice, które są naprawdę dużym przysmakiem, ślimaki, a nawet niektóre owady. Młodsze zwłaszcza bardzo chętnie przyjmują urozmaicony pokarm. Pończosznikom nie powinno się jednak podawać żywych dorosłych gryzoni, ponieważ yy, połykają pokarm, zaczynając od głowy i nie zabijając tego pokarmu, więc mogłyby te myszy albo szczury po prostu uszkodzić naszego węża. Uczą się także one bez większych problemów pobierać zamrożone filety z ryb, a nawet mięso wołowe. Pokarm powinien być jak najbardziej możliwie urozmaicony, wzbogacony o witaminy oraz minerały dla gadów. Młode na początku można karmić codziennie, stopniowo jednak ograniczając karmienie. Dorosłe w zależności od ilości podawanego pokarmu karmimy raz do dwóch razy w tygodniu. Potrafią one wytrzymać naprawdę długie okresy głodówki. Oczywiście pokarm może być nieznacznie większy od głowy węża, gdyż jak wszystkie węże posiadają bardzo rozciągliwe szczęki. Dobrze jednak, by te węże od czasu do czasu miały możliwość polowania na żywe ryby gdyż mocno to poprawia ich kondycję i zapewnia urozmaicenie w terrarium. Pokarm martwy można podawać bezpośrednio z pensety bądź po prostu na miseczce. Jeśli w terrarium posiadacie więcej węży, należy uważać, by węże nie zaczęły jednocześnie jeść jednego kawałka, zwłaszcza przy osobnikach różnego rozmiaru, bo mogłoby się to skończyć dość tragicznie. Samice są wyraźnie grubsze i większe od samców, posiadają również krótsze ogony. Nasada ogona u samców jest wyraźnie pogrubiona ze względu na obecność półprącia. Jeżeli zastanawialibyście się, jak rozmnażać takie węże, no to pończoszniki rozmnażają się zaraz po okresie hibernacji i po wylince. Po ciąży trwającej od osiemdziesięciu do stu dni, co jest akurat mocno zależne od warunków klimatycznych, rodzą się żywe młode, co oznacza, że te węże nie wykluwają się z jajek, no i młodych może być od kilkunastu nawet do czterdziestu. Przy odpowiednich warunkach te węże mogą się rozmnażać nawet dwa razy w roku. W przypadku zamontowanego w terrarium na stałe dużego basenu niezbędny jest kran spustowy. Wodę należy wymieniać każdorazowo, bezpośrednio po załatwieniu się węża do niej, ewentualnie po spożyciu i podaniu pokarmu. Nie należy stosować również wody bezpośrednio z kranu, powinna to być raczej woda odstana, ewentualnie z pewnego źródła. Należy uważać mocno na przeciągi w terrarium, gdyż węże są na nie bardzo wrażliwe. Pomimo iż są to węże środowisk bagnistych, nie należy trzymać ich w zbyt wilgotnym środowisku, można doprowadzić bardzo łatwo do powstania infekcji bakteryjnej. Są to węże bardzo łatwe w oswajaniu i łagodne, tak zresztą sami widzicie podczas tego odcinka, cały czas się z nimi tutaj bawię i je lekko manewruję. Łatwe i fajne dla początkujących hodowców, można je karmić bezpośrednio z ręki i często brać na ręce. Co do łączenia z innymi gatunkami, pończoszniki można trzymać również z innymi wężami, które spełniają podobne wymagania, podobne warunki oraz o podobnych wymiarach. Najlepszy jednak jest standardowy układ, czyli samiec i jedna lub ewentualnie kilka samic, jeżeli chcemy doprowadzać węże do rozrodu i mieć młode. Jeżeli taki odcinek właśnie o wężach, czy ogólnie o zwierzętach łatwych do przetrzymywania w domu dla początkujących hodowców Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę i zasubskrybujcie kanał. Po bokach macie również dwa poprzednie materiały, do których Was również zapraszam. No, odcinków o wężach już troszkę było, ale akurat węży jest tak dużo, że będzie na pewno jeszcze wiele odcinków. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć!